Edukacja jezuicka to też międzynarodowość, to jest siatka szkół. I to jest niesamowite, kiedy widzimy uczniów przyjmujących uczniów z innych krajów i jak oni reagują, jak się zapoznają, jakie relacje tworzą i jak później te relacje podtrzymują już, kiedy projekt się skończy. To jest taki moment, kiedy wylatują uczniowie tutaj przyjezdni i trzeba pojechać na lotnisko o 3:00 w nocy i widzisz naszych uczniów jeszcze w piżamach, którzy odwożą tych swoich kolegów czy koleżanki. I widać, jak wielkie to było doświadczenie dla młodego człowieka spotkania się z innym, z kimś drugim, z kimś z innego kontekstu, z innej kultury i w innym języku. To jest bezcenne doświadczenie i nasze szkoły to ofiarują. Nasze szkoły to proponują, dają taką możliwość. To jest bezcenne doświadczenie. Też jako szkoły jezuickie, siatka szkół w ogóle bardzo znana na całym świecie. My w Polsce nie jesteśmy aż tak znani ze szkolnictwa i o jezuitach w szkolnictwie mało się mówi na tym poziomie szkoły podstawowej czy ponadpodstawowej. Natomiast są szkoły jezuitów w Polsce. Ta nasza szkoła w Gdyni, Zespół Szkół Jezuitów, jest jedną z nich, która oferuje bardzo podobne, zbliżone możliwości kontaktów międzynarodowych. I to jest wielkie bogactwo, którego myślę, które może zapewnić niewiele szkół w Polsce.